Żeby pokonać Tysona Fury'ego, trzeba mieć przede wszystkim cios, dlatego że na punkty jest ciężko, będzie każdemu ciężko go pokonać. Ma mocną szczękę, ale pokazywał w niektórych swoich walkach, że jednak da się go powalić na deski. Więc myślę, że łatwiej byłoby, jeśli już miałby go ktoś pokonać, pokonać go przed czasem, niż ograć go na punkty. W ostatnim pojedynku widzieliśmy, że, Wild, że Fury doskonale odrobił pracę domową, przeczytał Wildera, całkowicie go z, z, zneutralizował w ringu całkowicie jego atuty, nie dał mu dojść do głosu, natomiast Wilder w porównaniu do pierwszej walki absolutnie się nie poprawił. Żeby pokonać Fury'ego, Wilder musiałby na pewno poprawić walkę w półdystansie, a mając kilka miesięcy nie nauczy się tego tak szybko. Jedynym właściwie pomysłem Wildera na ten pojedynek był ten prawy prosty. On polował na mocny cios, który z rundy na rundę stawał się już ciosem rozpaczy. To nie, nie zda egzaminu w kolejnym pojedynku, chyba że Fury znowu y, postawi na balet, wpadnie w depresję, czy, czy zrobi coś, z czego do tej pory był znany. On po prostu ma taką psychikę, że nie można przewidzieć, jak będzie zmotywowany do walki. Do tej pory pokazywał, że najlepiej motywuje się na wielkie pojedynki i w takich wypadał najlepiej. Walka Usyka z Furym byłaby e, chyba najbardziej techniczną walką w dzisiejszej wadze ciężkiej. E, byłaby ładnym pojedynkiem dla koneserów boksu, być może trochę nudniejszym dla, dla takich niedzielnych kibiców. Wydaje mi się, że tutaj przewagą Tysona Fury'ego byłaby, byłaby jego siła i wzrost. E, jeśli ktoś jest takim technikiem jak na przykład Usyk, to może mu zabraknąć siły i rozmiaru. W porównaniu do, do Fury'ego wyglądałby chyba na małego zawodnika. I w wadze cruiser zrobił, pokonał właściwie wszystkich, których mógł pokonać, był absolutnym fenomenem, ale myślę, że w wadze ciężkiej będzie mu brakowało siły, takiego pojedynczego ciosu, żeby pokonywać rywali przed czasem. Natomiast jak on będzie znosił ciosy ciężkich rywali, to jeszcze zobaczymy. Wygrałby ten, który po pierwsze miałby lepszy plan taktyczny i potrafiłby go wykonać, po drugie zależy zawsze od tego, jak Fury, w jakiej Fury będzie formie psychicznej i jak podejdzie do pojedynku. Tutaj, patrząc na jego ostatnie pojedynki, pewnie by się bardzo zmobilizował, bo jednak byłoby to wielkie wyzwanie i, i chciałby postawić taką kropkę nad i w swojej karierze, bo jeśli by wygrał ten pojedynek, to odszedłby jako absolutna legenda. Przed, przed ostatnim pojedynkiem Fury'ego jeszcze wiele osób w niego wątpiło. Teraz już zauważyłam, że, że wielu, wiele osób zmieniło zdanie, że już uznają go za wielkiego zawodnika, natomiast pokonanie Joshuły sprawiłoby, że już nie byłoby nikogo, kto by w niego wątpił, mógłby odejść na emeryturę i spełniony sportowo i bogaty, więc myślę, że to jest wymarzony scenariusz dla Fury'ego, żeby do tej walki doprowadzić. Żeby powiedzieć dużo o Adamie Kownackim, musimy go zobaczyć jeszcze w kilku walkach z mocnymi rywalami. Na, na to, co widziałam do tej pory, wydaje mi się, że ma po prostu za prosty styl dla, dla takiego technika i taktyka jak Fury. Na pewno Kownacki ma mocny cios, jego atutem jest to, że cały czas idzie do przodu, ale też zbiera dużo ciosów i w porównaniu do Fury'ego byłby dosyć mały, więc wydaje mi się, że Fury nie miałby większego problemu, żeby trzymać go na dystans i kontrować. Dillian Whyte to zawodnik twardy, idący cały czas do przodu i do, dążący do, do półdystansu. Yy, natomiast myślę, że z, z Tysonem Furym nie miałby szans, dlatego że jest po prostu za mały. Poza tym yy, Tyson oprócz tego swojego wzrostu, który pozwoliłby mu trzymać Whyte'a na dystans, mógłby też powalczyć z nim w półdystansie, bo jak widzieliśmy, półdystans też ma dobry i moim zdaniem Whyte nie stanowiłby sporo, dużego zagrożenia dla Anglika.